Elo, elo, witam w weekendowym vlogu. Dużo się będzie działo. James nas znowu opuścił. A gdzie? Gdzie wyleciał tym razem? Zobaczycie. Zapraszam. A Dawidek przez kratkę nie widać. Bardzo niezadowolony, bo tatuś kazał mu zrobić trawę. Twierdzi, że teraz ma lekcję. To zawsze odwrotnie, wiecie, jak ma lekcję, to nie robi, a jak nie ma lekcji, to twierdzi, że ma lekcję. Żeby, żeby wiecie, żeby... Pawełek, don't do that. Proszę cię, nigdy nie rób tak, bo mi rozwalisz całe żaluzje. Okej, usiądź sobie tutaj. Usiądź i patrz na Dawidka, okej?
He's there.
No. Omazgałeś znowu całe okno. Czy tu warto coś robić w tym domu? Nie.
Uh, I get red.
Odpowiedź jest nie. Wieczorek, dziewiętnasta. My idziemy do skrzynki. Pawełek! To! No zobaczcie, dopiero co wycierałam i już okichały. Muszę znowu wytrzeć. Poczekaj, mama otworzy.
Whoa.
Okej. Okej, i weź.
I wanna have that, obviously.
Okej. A mama włoży te listy, tak? Okej, dobra. Super. Idziemy. Pan już wykąpany, w piżamie. Okej. Tu mamy korytarz, więc co chwilę przelatują samoloty.
One more left. I'm gonna do one, two, three, four, five, six.
Ale nie słychać ich tak.
That's all I'm gonna do.
Tylko jak na zewnątrz się wyjdzie.
The kids can burn you.
No chodź, panie, w piżamie. Dobrze, że włosy wysuszyliśmy.
I'm racing. I trying to, I'm gonna do a trick while I'm racing.
Mhm. Tylko powolutku, Pawełek. Ojejuś, <laughs> oh my gosh.
That's a good trick. I flipped off.
O, to był trik. Mhm. On niby umie triki. Czyli jakieś, wiecie, tam specjalne rzeczy rzekomo. To, że rzucił <laughs> tą, zeskoczył z tej hulajnogi. Super, Pawełek.
I'm gonna do a trick.
A trawę, no trawę mamy piękną. Wszyscy sąsiedzi zresztą, ale, ale no naprawdę taka żywiutka.
It's a jump trick.
Tam widzę, że posprzątali. Te nasze całe association przyszło, posprzątało, pokosili. Wszystko.
Dobra, a tu zobaczcie. O, opadł się trochę, bo czekałam, czekałam, bo ta część z czekoladą troszkę była w środku inna. No, ale mimo wszystko była troszeczkę w środku chyba wilgna. No, ale reszta wygląda super. Spróbujemy, zobaczymy. Pawełek już się nie mógł doczekać, już je. No, wyszedł ładny. Jest zrobiony, więc jest dobry, tylko jeszcze ciepły.
P P P P.
Nie wiem, czy będziecie mnie słyszeć, jak do Was mówię. Jadę z tym panem, jest godzina ósma dwadzieścia wieczorem, kochani. Eee, ja jadę z tym panem, żeby odebrać Kubę z trucku. To był naj, najdłuższy jego, e, jeden z dłuższych takich, e, jak to jest, um, meets, czyli tak jakby, wiecie, zawody.
My my coolest, my boldest.
I e, w ostatnim bądź przedostatnim vlogu odpisałam jednej dziewczynie, że powiem, jak to jest z tymi napiwkami, bo zapytała mnie, czy to jest naprawdę przymus i czy to trzeba dawać, e, patrząc na ten nasz Olive Garden. Odpowiem tak.
Mm, mm,
I tak, i nie. Dlatego, że w Polsce dużo osób tego, dużo biznesów tego nie oczekuje. Zmienia się ta kultura całego biznesu, więc często są takie miejsca, gdzie no, ludzie zostawiają napiwki, ale nie jest to wymagane.
thirty seconds. I forgot my lesson.
Natomiast w Stanach często, chociaż jest to różne, zależy od restauracji, czy jest właśnie jakaś luksusowa, czy nie. Pawełek, ale możesz być cichutko, ja rozmawiam. Zależy od restauracji. Często właśnie kelnerzy, jak ludzie mówią dwa trzy dolary, to naprawdę przesadzają, wydaje mi się, bo już wszędzie płacą dużo więcej za godzinę, ale dużo mniej ogólnie kelnerzy mają płacone, no bo właśnie żyją z napiwków w większości. Powiem Wam, jak ja robię. Znam osoby, znam osoby, które stać, a jak jest serwis niedobry, to po prostu dają zero procent bądź też jakiś znikomy ułamek, tak? Ja, jeżeli jest serwis naprawdę tragiczny, w sensie, że trzeba było się prosić o wodę, prosić o, o co innego, a to przynieść to, a to przynieść tamto, a to zapomniała tego, a to jest zimne, a to tamte,
At the next light, turn right.
to staram się tak dawać najmniej osiem, na przykład dziesięć procent.
Tak? Jak już był serwis taki, no, nie za ciekawy, powiedzmy, tak? E, natomiast e, jeżeli na przykład w ostatnim, e, jak byliśmy w Olive Garden, to widzieliście, że ja tam patrzyłam, kombinowałam
At the light, turn right onto State Route thirty-one.
i w sumie pomyślałam sobie, że o dolara, no to ej, no dam jej już jej dziewiętnaście przecinek osiem czy dziewiętnaście przecinek dziewięć, bo chciałam po prostu do równego, chociaż mi końcówka w sumie nierówna wyszła. Mogłam zrobić tak, żeby właśnie końcówka była, e, cały rachunek był do równego, bo to, bo o to mi chodziło.
In one point three miles, turn left onto Red Gate.
Powiem Wam tak, że ja nawet jak jest zły serwis, to daję, bo tu jest taka kultura, tak? Jeżeli ktoś naprawdę nie chciałby dać, y, tylko bym nie dawała wtedy, kiedy wiesz, że już nie przyjdziesz do tej restauracji, a jakby ktoś chciał na przykład tego uniknąć, jak już nie przyjdziesz do tej restauracji nigdy. Albo wydaje mi się, że turyści też wiedzą o tym, w sensie, że wiedzą, ale turyści są turystami, więc y, no nie wiem, nikt nie oczekuje, nie wiadomo, y, żeby ktoś dawał jakieś napiwki. Wiecie, jak byliśmy w Las Vegas, jak gościowi za dwudziestodolarowy drink dałam dwa dolary, to na mnie się tak spojrzał, no bo dziesięć procent, no uważałam, że drink był tak drogi za dwadzieścia dolarów, wódki tam nie było czuć w ogóle, więc to była w ogóle strata pieniędzy.
At the next light, turn left.
Kupiłabym sobie lepiej piwo w jakimś sklepie i, i wypiła, tak, albo po prostu drinka sama sobie zrobiła, no ale wiecie, no chcecie spróbować jakiegoś mrożonego, dużego drinka, no to sobie kupicie, tak?
At the light, turn left onto Red Gate Road.
Ale po prostu dał mi taką minę dziesięć procent, nie wiem, jakbym piątaka, tak jakby oczekiwał, oczekiwał właśnie dwadzieścia ponad procent, żeby mu od tych dwudziestu dolarów dać na przykład piątkę, tak? Takie nawet drinki, gdzie się podchodziło, słuchajcie, no i po prostu brało się, zamawiało się, czyli w zasadzie to nie była restauracja, gdzie typujecie kogoś, także ja w zasadzie nie musiałam dać nic. A było miejsce na,
At the light, turn right onto State Route twenty-five.
było miejsce na typa, ale, ale nie musieliście dać, bo to się tak jakby po prostu e, podchodziło do takiego straganu, gdzie tam gościu robił te drinki. No a że ten stragan był przy jakiejś tam restauracji, czy stragan, czy tam nie wiem jak to tu powiedzieć. Ten bar był przy jakiejś restauracji. Myśmy w tej restauracji nie jedli, więc nie wiem dlaczego takie oczekiwania, no ale no mogę się mylić, no po prostu mieszkam tu dwadzieścia lat, więc em, moje wrażenie takie było, że tak się spojrzał, jakbym mu nie dała wystarczająco, a ja przecież y, sama sobie serwuję, sama sobie po to przyszłam, sama sobie, y, tak jak napiwki za pizzę. Czasami daję, czasami nie, ale robię opcję, żeby tą pizzę sobie przywieźć, bo jest praktycznie w naszym neighborhoodzie, to dlaczego mam płacić cztery dolary za dowózkę? Um, jeżeli na przykład ja akurat jadę albo po Kubę, albo po Dawida na piłkę, no i przy okazji podbiorę pizzę, tak? Ja, ponieważ ja po tą pi- pizzę jadę sama i sobie y, i, i, i swoje paliwo na to wydaję, ja nie mam, y, ja nie mam Mhm. Kochani, dziewiąta piętnaście, a my przy Walmarcie odbiorze. Odebrałam Kubę ze szkoły, podwiozłam go do domu, żeby się wykąpał. Więc od ósmej rana, kochani, do dwudziestej pierwszej.
Can
Jak się ma dodatkowe zajęcia, to tak jak ma się turnamenty, jak są, jak mają praktyki, jak mają ćwiczenia, właśnie czy to futbolowe, czy to właśnie bieganie, czy cokolwiek, to tak minimalnie pią-, piąta trzydzieści, szósta. To i tak jest dzień od ósmej rano, a Dawid od, od przed siódmą. Strasznie długi dzień. A jak mają właśnie te turnamenty, to, to jeszcze, jeszcze dłużej. Do tego stopnia, że w sumie godzinę temu z Wami mówiłam, rozmawiałam na ten temat napiwków i nie wiem, na czym skończyłam, ale chciałam to skończyć, słuchajcie. Wydaje mi się, że powiedziałam Wam, że, że czasami można tych napiwków nie dać, jeżeli na przykład no, jesteście gdzieś po raz pierwszy, no i serwis Wam się nie spodobał. Ja generalnie im więcej daję, tym więcej do mnie przychodzi i nie koniecznie w formie materialnej, w zasadzie nie, tylko w innych jakichś tam usługach, czy dobrym zdrowiu, czy czym innym. Ja tak, um, ja na to tak patrzę.
I make
Ja tak daję między siedemnaście a dwadzieścia, o, powiedzmy tak. Czasami między piętnaście a dwadzieścia. Jak serwis mniej mi się podoba, to tak dziesięć bądź poniżej. Um, dlatego, że um, ja nie daję dwadzieścia pięć. Ja wiem, że kelnerki, wszystkie inne um, osoby, wiecie, o dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i w ogóle i o procent się powinno dać. Ja nie daję, dlatego nie daję, kochani, że w ogóle tutaj niby każda usługa, um, niby każda usługa to daje się napiwek, a na przykład w spa, jeżeli spa, czy tam jakieś botoksy, nie botoksy, ostatnio właśnie była taka konwersacja na Instagramie, jedna influencerka, i to nawet taka dosyć y, duży kanał, ona powiedziała, że ona, ona nie daje fryzjerce, bo fryzjerka to ona już ma swój zakład i ona, i ona dla siebie pracuje. Jak fryzjerka pracuje gdzie indziej, no to jeszcze tak, ale jak pracuje dla siebie, to już ma swój zakład, y, to ona po prostu nie daje. No, ja słyszałam niekiedy, że raz ludzie dają, raz nie dają. Wiecie, dla mnie to jest confusing. Ja zawsze mojej fryzjerce daję. Szczerze, nie powinno się oczekiwać, ale skoro to jest taki kraj, gdzie no jest ta kultura napiwków i z tego ludzie wielokrotnie żyją, no to wypada dawać. Mnie się nie podoba to, jeżeli widzę właśnie, tak jak w tym Las Vegas, że ktoś kręci nosem, bo dałam na przykład dziesięć procent za serwis czy za drinka, którego sobie sama odebrałam, bo to nawet nie jest um, restauracja, tylko kupuję, to dlaczego mam podchodzić i dawać komuś napiwek? No.
E, no, no różnie tak jest, także wiecie. Ktoś mi się to zapytał, jedna z Was, powiedziałam, że zaadresuję to. Wiadomo, no, ktoś przyjeżdża, jakiś biedny student, albo w ogóle, żeby zobaczyć Stany, masz, dasz, nie masz, nie dasz. Um, my zostawiamy, bo już tu żyjemy, ale, ale nie robię też tak, że na przykład, okej, serwis zły, to zero kompletnie, no ale na, daję dużo mniej na piwku, jak jest naprawdę do bani. A co ja robię? Siedzę i zgrywam vlogi dla Was. Tak czasami sobie myślę, kurczę, dobrze by było, żebym miała jeden lub dwa do przodu, bo to nigdy nie wiadomo, ale z drugiej strony sobie myślę, gdyby nie różnica czasowa, to macie praktycznie na bieżąco wszystko. Znam konta, fajne konta, nie powiem, na przykład podróżnicze, które no, zbierają materiał i dopiero po dwóch, trzech tygodniach pokazują Wam coś, co było miesiąc temu albo coś takiego. Także z jednej strony fajnie jest tak na bieżąco wszystko wrzucać. No. Dla mnie ten rok, ja nie wiem jak Wam, ale dla mnie ten rok to tak pędzi. Już za chwilkę maj. Już za chwilkę, mam nadzieję, Polska. Już pół roku zminęło. Mi kiedyś to tak leciało wolno. I to nie nawet, że lata, bo to się mówi, o jak dziecko młode, to wolno leci. Nie, już nawet jak tu przyleciałam, mi się to tak ciągnęło niekiedy. Mówię, jej już, a kiedy to się skończy? A kiedy to wyjdziemy na prostą? A kiedy to, a kiedy tamto? A teraz to tak szybko leci. Może jest, że im człowiek starszy, tym szybciej leci. Nie wiem. Nie wiem, pewno nie za dobrze mnie już po dziesiątej, a ja dopiero zjechałam do domu. Na dobry koniec dnia posłuchałam sobie mojej aplikacji Halo. To jest ta aplikacja, o której Wam mówiłam już wcześniej z modlitwami. Tu byłam do tyłu jeden dzień, więc nadrobiłam czwartek. I włączam Wam to, bo wiem, że niektórzy lubią sobie posłuchać troszeczkę takich rzeczy po angielsku.
Make you perfect in holiness. May he preserve you whole and entire, spirit, soul. May the God of peace make you perfect in holiness. May he preserve you whole and entire, spirit, soul, and body, irreproachable at the coming of our Lord Jesus Christ.
Z rana mają jedną bądź dwie modlitwy, które trwają tak do pięciu minut i możecie tego słuchać. Zawsze jest nawiązanie do jakiejś przypowieści, a wieczorkiem właśnie mają takie podsumowanie dnia. My się obudzili. Taty nie ma. Gdzie jest tata? Gdzie jest tata?
Szybko nagrałam Dawidka, jego nauczyciel. Jazdę mają wliczone. Kiedyś Wam, kochani, mówiłam we vlogu, że, um, że Dawid nie ma mieć lekcji z instruktorem, bo tak mój synek twierdził. Sorki, ja dzisiaj dopiero się zaczęłam malować i musiałam go podrzucić do szkoły. Tak mój synek twierdził, no ale się okazuje, że jednak mają jazdę z instruktorem, muszą mieć wybrane. Najpierw twierdził dziesięć, teraz twierdzi osiem. Oprócz jazdy z rodzicą musi mieć osiem godzin przez chyba całe pół roku wyjechane. E, więc no ja myślę, że może to jest dziesięć, tylko nie wiem, skąd on sobie wziął to osiem. Dobra, w każdym razie nieważne. <laughs> Ja Wam mówiłam, że nie ma żadnej nauki z instruktorem, bo pytałam mu się kilka razy, no i on dopiero po którymś czasie, wiecie jak to dzieciaki, się dowiedział, że jednak tak. Więc e, ten permit, czyli to pozwolenie poz-, e, e, jest po to, żeby właśnie jechać z rodzicem. On może jechać z rodzicem, e, jako rodzic, jako pasażer, ale musi wybrać, okazuje się, dodatkowe lekcje, żeby po prostu zdać tą klasę naukę jazdy. No, mam nadzieję, że on to wszystko zda, bo wiecie, jeździć jeździ dobrze, ale jeszcze ma takie czasami, że o, zastanawia się, jak nie ma świateł, to on się zastanawia na głównej, czy tam na jakiej, kto ma pierwszeństwo. Także on zawsze twierdzi, że ojeju, bo mnie rozpraszasz, nie? A tutaj porządki w ogródku. Ścinam moją miętę, bo te badyle nawet było ciężko je wyrwać. Rozsiała mi się teraz mięta, jak widzicie, pod sidingiem, czyli zaraz przy domu. No i muszę to troszeczkę uporządkować, bo mięta się bardzo rozrasta. W tle widzicie ten krzak, który w zeszłym roku ktoś mi powiedział, że umiera. Mamy serwis dodatkowy, słuchajcie. Nie jest to tanie, ale myślę, że to drzewo już jest nie do uratowania, ten krzew. Mamy takich chyba ze dwa, które są chore, z naszej firmy, która nam robi trawę, nażywia i obsypuje. Stwierdzili, że po prostu to jest od tych małych pajączków. O, może być, że one je zjadają od środka. No i spryskują je czymś, co nie jest wcale tanie. Przychodzą chyba trzy cztery razy na sezon. No i zobaczymy, czy po około roku, dwóch to się coś z tym stanie na lepsze, czy nie. Proszę Państwa, proszę Państwa, detektyw Polska Mama w U S A. Sprawdzamy, czy ojciec doleciał. Patrzcie, my tu, a tatuś aż tam.
Około siedemset dziewięćdziesiąt kilometrów od nas, a niecałe dwie godziny lotu. Odbiorę Dawida ze szkoły, z jazdy i za chwilkę Wam powiem detale. Poleciał do swojego brata i przylatuje jutro. Ale cholernie drogi był bilet na ten jeden dzień. No cóż, trudno. Bigosik dzisiaj z chlebkiem świeżutkim od Oleny. Taki leciutki lunchik. No, Dawidziu czeka. Dawno cię nie nagrywałam. Syn...
Babcia.
Co?
Is it babcia?
Nie, to są moje polska mama w U S A.
Oh, siema.
<laughs> Siema, poczekaj.
I'm hungry.
Nie, to nie chcesz czasami ja mam jechać?
Uh-uh.
To jak będziesz jechał i ten? Dobra? Dobra. Jak ci poszło jechanie? Znaki pamiętałeś, czy na głównych się zacinałeś? Powiedz szczerze.
I just look. He wrote awesome.
He wrote awesome? Okej. I w dwóch jeździliście? A mogłeś już zabukować sobie na przyszły tydzień, żebyś nie miał takiej sytuacji, bo kiedy możesz? Masz jakiś deadline? Chyba przed końcem roku zdążysz ty zrobić te osiem classes czy dziesięć?
I have four months to do like three more. I'm fine.
Okej. No czemu four months? Okej. Ciepło się zrobiło, a ty w tym nie jest ci gorąco? Przyszedł air fryer, ale jeszcze go nie rozpakowałam.
Mm.
Kuba mówi, że on w ogóle nie wie, co to jest. <laughs> Dobra, kochani, ja do Was pogadam trochę później, pogadam z Dawidem. Zrobię mu jedzenie, bo on dzisiaj jest sobota i on dzisiaj był jeździć na tej właśnie nauce, jeź-, nauce jazdy. A, i teraz idzie do McDonalda na drugą do pracy.
They have prom today.
Okej, kochani, a ja się tutaj szykuję i mówię Wam już wszystko. E, James kupił bilet tydzień temu, dlatego zapłacił jak za zboże. On poleciał do południowej Karoliny, bo jego brat jak z Nigerii, ten biznesmen, przylatuje. No to on sobie po prostu przylatuje biznes klasą, leci sobie spokojnie i, i, i się nie... Wiecie, my się dowiadujemy na drugi dzień, że on jest po prostu w Stanach, tak? No. Dzisiaj pogoda taka, e, trochę pada, wiecie? E, już było ładnie, ale za chwilkę teraz od nowa się zachmurzyło i ma padać. No więc dokończę Wam o, o bracie.
E, więc brat przyleciał, bo przyleciał na swoje sześćdziesiąte urodziny. James miał co dopiero pięćdziesiąte, brat sześćdziesiąte. Jego żona pracuje, tego George'a, jako pielęgniarka, więc co chwilę nie ma, nie ma, nie ma czasu tam za bardzo. Wiadomo, dzieci już mają dorosłe. Nie wiem, czy Wam mówiłam, czy ja w sumie kiedyś Wam o tym powiedziałam, czy nie. A chyba tak, w jakimś vlogu, że w tej rodzinie um, właśnie syn George'a jeden, który ma dwadzieścia lat, on ma właśnie tą chorobę sickle cell. To jest ta, jak to się mówi, ta sierpowata niewydolność krwi czy coś takiego. No to jest ogólnie ta taka, wiecie, no nie za ciekawa choroba, która no wpływa na to, że krew musi być przetaczana parę razy. I dlaczego o tym mówię? Bo nie wiem, czy wspominałam, ale właśnie to jest ta rodzina, do której moje dzieciaki testowali się na tą właśnie sierpowatość krwi, bo była opcja, żeby mu przedłużyć życie, bo to dziecko będzie żyło, nie wiem, może czterdzieści pięćdziesiąt lat z przetaczaniem krwi. Generalnie to jest ta choroba krwi, takie bóle kości i wszystkiego. No to jest straszne po prostu. I on ma co parę lat krew przetaczaną, ale co by mu na dużo bardziej przedłużyło życie, to jest, um, czekajcie, bone marrow, szpik kostny, tak, szpik kostny. Więc na szpik kostny byliśmy testowani, znaczy moje chłopaki, no bo to wiadomo, kuzynostwo, no to mm, największe, najlepsze szanse, żeby, żeby właśnie ten szpik kostny dostać od, od kuzynostwa. I James był testowany kuzynostwo, no i nikt niestety nie pasuje. Wiem, że mają jakiegoś kandydata, ale wolali, woleliby rodzinę. No więc nie wiem dokładnie, czy wspominałam o tej rodzinie, że ten George kursuje między Nigerią a Ameryką, ale biznesy ma w Nigerii, tu jego żona jest pielęgniarką. Nie pamiętam, szczerze Wam powiem, bo no, no bo ogólnie nie wiem, czy Wam o tym mówiłam, że się chłopaki nawet testowali na tą sierpowatowość, żeby być dawcami do szpiku kostnego. Nie wiem. Nie pamiętam, szczerze Wam powiem. To był taki mały epizod, no i później się okazało, że jednak nie pasują, jeżeli chodzi, nie są, nie mają perfekcyjnego matchu, że tak powiem, jak to jest, czyli nie mogą być dawcami, więc na tym się to skończyło i skończyły się ich poszukiwania, bo chyba już wszystkich z rodziny przetestowali, włączając właśnie jakieś dalsze, bliższe i inne kuzynostwo.
No, James tam będzie tylko do jutra, do jutra późnego wieczorem, a ja mam dzisiaj dużo do zrobienia, bo tak, ten, ten e, pierścionek, co mi kupił, moi drodzy, e, jakiś czas temu, e, no to on musi być, żeby nie stracił swojej gwarancji, on musi być co pół roku e, praktycznie sprawdzany. Więc muszę to zrobić, żeby oni mi to odhaczyli. Co pół roku muszę po prostu to iść sprawdzić, oni to czyszczą, e, upewniają się, że wszystko jest ok. Zabrał tata wazelinkę, zabrał, no cóż. Że wszystko jest ok i w tym momencie no, upewniają się, że wszystko jest ok. No i po to tylko w zasadzie muszę pojechać. Są tam też fajne e, sklepy. Wejdę na pewno do Michaela Korsa, wejdę na pewno do Gucci chyba nie ma. Tam czy jest? Muszę zobaczyć. Do Michaela Korsa, wejdę na pewno do Ralpha Laurena i do paru sklepików chciałam wejść, wstąpić, zobaczyć, co jest, e, czy jest na czym oko zawiesić i po prostu może sobie coś kupić. Potrzebuję plecaczek, bo teraz właśnie dużo mam takich sportowych. Tu sobie kupiłam w T J Maxxie sweterek już dawno. Mam dużo sportowych rzeczy mm, i właśnie z Oceans Apart. I no nie pasuje pani z torebką iść, <laughs> więc dobrze by było, jakbym miała jakiś plecaczek albo taką mi się marzy taka, taki worek, taki ni to plecaczek, ni to worek, czyli na jedno ramię bądź dwa i tak, żeby u góry tylko był, wiecie, ściągany, nie musi być typowy plecak, ale zobaczę. Generalnie Michael Kors ma dużo takich różnych rzeczy, więc mm, zobaczę, może tam sobie kupię, może mm, też jest obok Guess, jest Tommy Hilfiger, um, zobaczę, zobaczę, także zabiorę Was ze mną. No. A jeszcze w ogóle nam przyszedł air fryer. A i chciałam Wam pokazać, bo nigdy nie byłam przekonana do air fryer, więc zobaczymy. Ten taki, co napędza powietrzem. Jedni mówią, gotuje na gorące powietrze. Niektórzy mówią, że to jest jeszcze gorsze niż mikrofalówka. To gotuje bez tłuszczu bądź z minimalnym tłuszczem. Niektórzy mówią, że to jest, wiecie, gorsze. Niektórzy, że przez ten tłuszcz to w sumie nie jest to, to złe. Niektórzy są spekulacje, że no, to jest rakotwórcze, więc wiem tylko tyle, że działa to tak jak pieczenie na przykład w mm, piekarniku, ale nie trzeba czekać, aż się nagrza, nagrzeje piekarnik i skraca się wszystko praktycznie o połowę, jest bardzo szybko się tam wszystko robi, robi się chrupiące, więc zobaczymy. No, kupiłam taki mały, na pewno nie starczy na cztery posiłki dla nas, bo generalnie to chłopaki bardziej chcieli, o, jak, jak chcą coś chrupiącego, zrobią sobie, pokroją ziemniaki, wrzucą jako frytki, bez tłuszczu, bez niczego i, i chcą sobie po prostu tak to zrobić i móc sobie sami coś przygotować, także to jest tak bardziej na dodatkowo. Zobaczymy, czy nam się to będzie sprawdzało, czy będzie po prostu następny grat stał na kanterze, a ja nie lubię, jak coś stoi na kanterze, tak więc dam Wam znać. Dobra, na razie lecę.